W kronice policyjnej mówimy o dotkliwym pobiciu i zgwałceniu pięćdziesięcioletniego mieszkańca powiatu tarnowskiego, także o poszukiwanym mieszkańcu Grabna, który wyszedł z domu siódmego czerwca. Od tego czasu ślad po nim zaginął, także o próbie wręczenia łapówki policjantowi.
dziewiątego czerwca dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie został powiadomiony o odnalezieniu zwłok mężczyzny w miejscowości Charzewice. Wysłana na miejsce grupa, która dokonywała oględzin, stwierdziła, że mężczyzna został dotkliwie pobity oraz zgwałcony. Zostały zatrzymane dwie osoby w związku z tą sytuacją. Zostały osoby doprowadzone do prokuratury rejonowej w Brzesku, która przedstawiła zarzuty tym osobom z artykułu sto czterdzieści osiem, para, sto czterdzieści osiem paragraf dwa punkt dwa. Tutaj jest zagrożenie karą bardzo wysokie, ponieważ ustawodawca przewidział karę nie mniejszą niż dwanaście lat pozbawienia wolności, łącznie z dożywotnim, łącznie z dożywotnym pozbawieniem wolności. Sprawcy to pięćdziesięciosześcioletni mieszkaniec powiatu tarnowskiego oraz szesnastolatek również mieszkaniec powiatu tarnowskiego. Postępowanie to będzie prowadziła w formie śledztwa prokuratura okręgowa w Tarnowie. Mamy zgłoszenie zaginięcia osoby. Tutaj mieszkaniec Grabna, Paweł Ciapraga, wyszedł z domu siódmego czerwca i do chwili obecnej nie wrócił. Ostatnią informację, jaką mamy, jest taka, że na ulicy Krakowskiej był widziany około godziny jedenastej, jedenastej piętnaście i od tamtej pory ślad po nim się urywa. Postępowanie zaginięcia prowadzi Wydział Kryminalny Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. Wszelkie informacje, które będą pomocne do odnalezienia osoby, proszę kierować bezpośrednio do Wydziału Kryminalnego pod telefon czternaście sześćset dwadzieścia osiem trzynaście sześćdziesiąt dwa bądź do dyżurnego Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie pod numer alarmowy dziewięć dziewięć siedem lub sto dwanaście. jedenastego czerwca tarnowscy policjanci z referatu prewencji Komisariatu Policji Tarnów Zachód zatrzymali nietrzeźwego kierującego, który w miejscowości Pleśna, prowadząc swój samochód, miał w swoim, miał w organizmie ponad półtora promila. Zatrzymany nie dość, że utracił prawo jazdy, dodatkowo próbował przekupić policjantów gotówką, wręczył im pięćset złotych. Za udzielenie korzyści majątkowej funkcjonariuszom policji grozi kara, która jest spenalizowana w artykule dwieście dwadzieścia dziewięć kodeksu karnego i tutaj jest zagrożenie karą do lat dziesięciu pozbawienia wolności. ósmego czerwca odnotowujemy kolejne zdarzenie. Tutaj mężczyzna dzwoni do dyżurnego z informacją, że chce popełnić samobójstwo. Skuteczna i, i szybka interwencja dyżurnego pozwoliły na precyzyjne skierowanie patrolu policji, który odnalazł mężczyznę. Faktycznie miał przy sobie nóż i próbował tym nożem targnąć się na własne życie.
Tutaj policjanci Wydziału Ruchu Drogowego, aspirant Łukasz Żołądź oraz starszy posterunkowy Damian Warzydrąg obezwładnili mężczyznę, zabrali mu niebezpieczne narzędzie, a następnie przekazali załodze pogotowia ratunkowego, która bezpiecznie przetransportowała mężczyznę i oddała w ręce lekarzy. W tym tygodniu odnotowaliśmy siedem wypadków, w których ucierpiało dziesięć osób. Są to osoby ranne. Do jednego z takich wypadków doszło w Tarnowie na ulicy Krakowskiej. Tutaj kierująca rowerem osiemdziesięcioletnia kobieta, zjeżdżając z chodnika, przejeżdżając przez ulicę Krakowską, została potrącona przez kierującego samochodem osobowym. W wyniku poniesionych obrażeń w stanie nieprzytomnym została przewieziona do szpitala. W tej chwili trwają wyjaśnienia, które w tej chwili trwają czynności wyjaśniające przyczyny tego wypadku. Kolejnym wypadkiem, w którym ucierpiały osoby, to dwóch dziewiętnastolatków prowadzących samochód Renault nie potrafili zapanować nad samochodem, doprowadzili do czołowego zdarzenia również samochodem osobowym Renault. W wyniku tego zdarzenia młodzi mężczyźni odnieśli obrażenia w postaci złamań, natomiast kierujący samochodem osobowym mężczyzna pięćdziesięciolatek, mieszkaniec powiatu tarnowskiego, na szczęście tylko i wyłącznie potłukł się. Ponadto odnotowaliśmy w sumie w tym tygodniu sześćdziesiąt dwie kolizje. Przeprowadziliśmy cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt sześć kontroli trzeźwości, z czego zatrzymaliśmy dwudziestu pięciu nietrzeźwych kierujących. Dziewięciu prowadziło pojazd mechaniczny, pozostali to rowerzyści. Zatrzymano w sumie osiem praw jazdy.